Ta prezentacja została wygenerowana za darmo, po polsku przez sztuczną inteligencję, chyba w niecałą minutę. Także zobaczmy, jak to się robi. Wchodzimy na stronę gamma.app, następnie sign up for free. Możemy na przykład skorzystać z konta Google. Create Workspace. Wybieramy Generate. Wybieramy język polski. Mamy tutaj ilość slajdów. Za darmo możemy do 10 slajdów zrobić. No i opisujemy naszą prezentację. Napiszę po prostu zdrowe odżywianie, zobaczymy, co dostanę. Mam tutaj takie tytuły slajdów, możemy to pozmieniać, zmieniać kolejność, usuwać, dodawać. Tutaj wybieramy ilość tekstu na stronę, mało, średnio, dużo. Czy zdjęcia mają być brane z internetu, czy wygenerowane przez AI. Wybiorę AI. Tutaj możemy wybrać model generowania tych zdjęć. Zostawię domyślny i klikam Continue. Wybieramy motyw i klikam Generate. Widzimy teraz, jak na bieżąco nasza prezentacja się generuje. Zobaczcie, jaki mam piękny obrazek unikatowy, wygenerowany przez sztuczną inteligencję. Tak samo cały tekst. Kolejny slajd. Niesamowite, naprawdę. Rola błonnika w diecie, nawodnienie organizmu, zdrowe przekąski, planowanie posiłków, aktywność fizyczna, podsumowanie, wnioski. I możemy tutaj wszystko samemu zmieniać, podmieniać, ustawiać. Tak naprawdę nie dość, że mamy wygenerowaną bardzo pokaźną prezentację za darmo, to jeszcze możemy ją modyfikować. Czy na przykład wyeksportować do PDF-a. Mamy tutaj w PDF-ie. Możemy również wyeksportować do PowerPointa. No ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Daj znać, co Ty o tym sądzisz i zaobserwuj kanał, aby być na bieżąco.